Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj obłędnie pyszny i szybki sernik. Idealny, równy jak stół. A do przygotowania tego pysznego deseru potrzebne będą twaróg sernikowy, serek mascarpone, jajka, cukier puder, mąka pszenna, mąka ziemniaczana, masło, masło orzechowe, biała czekolada, śmietanka kremówka, herbatniki i wanilia. Zaczynamy od przygotowania spodu ciasteczkowego. Można to zrobić za pomocą rozdrabniacza lub ręcznie wałkiem do ciasta w worku foliowym. Można oczywiście wykorzystać różne gatunki ciastek, takie jakie mamy w domu. Do pokruszonych ciastek można dodać na przykład masło orzechowe lub zmiksowane orzechy. Ten składnik oczywiście można pominąć. Do pokruszonych ciastek wlewamy roztopione masło i ciastka z masłem dokładnie mieszamy lub miksujemy. I gotową masę ciasteczkową przekładamy do tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia. Rozprowadzamy równomiernie i mocno ugniatamy łyżką lub szklanką. Tak przygotowany spód wstawiamy do lodówki do schłodzenia. Następnie przygotowujemy masę serową. Potrzebne będą dwie białe czekolady. Do białej czekolady wlewamy dwieście mililitrów podgrzanej śmietanki kremówki. Czekolada może być posiekana lub połamana na kosteczki. Mieszamy dokładnie do roztopienia czekolady i odstawiamy do przestudzenia. W tym czasie należy już nagrzewać piekarnik do stu sześćdziesięciu stopni, a na dolną półkę piekarnika wstawiamy blachę z mocno gorącą wodą, około półtora litra. Gdy czekolada przestygnie, do misy miksera przekładamy twaróg sernikowy. Dodajemy serek mascarpone. Wsypujemy trzy czwarte szklanki cukru pudru. Wbijamy pięć jajek.
Dodajemy około łyżeczki esencji waniliowej, dwie łyżki mąki ziemniaczanej, łyżkę mąki pszennej i wszystko razem krótko miksujemy do połączenia składników. Wystarczą około trzy minuty miksowania. Następnie do masy serowej powoli wlewamy czekoladę ze śmietanką. Całość miksujemy tylko do połączenia składników. Masa wychodzi dosyć rzadka. Dla pewności mieszamy jeszcze łopatką i masę serową ostrożnie wylewamy na spód ciasteczkowy. Tak przygotowany sernik wstawiamy do piekarnika, nagrzanego do stu sześćdziesięciu stopni, w którym na dolnej półce jest przygotowane duże naczynie z gorącą wodą. Pieczemy przez około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu minut. Czas pieczenia jest oczywiście uzależniony od piekarnika. Po tym czasie piekarnik wyłączamy. Sernik zostawiamy w zamkniętym piekarniku jeszcze przez około dwadzieścia trzydzieści minut. Po tym czasie można już drzwiczki trochę uchylić. Podczas stygnięcia sernik lekko opada, tak jak każdy sernik, ale jego powierzchnia pozostaje równa. Upieczony i lekko ciepły sernik można udekorować białą czekoladą. Do miseczki kładziemy około jednej tabliczki białej czekolady, połamanej na kosteczki lub posiekanej. Wlewamy dwie trzy łyżki mleka i całość podgrzewamy w mikrofali lub w garnuszku. I dokładnie mieszamy. Jeśli polewa jest zbyt gęsta, można dolać odrobinę zimnego mleka. Płynną czekoladą polewamy sernik.
Całkowicie wystudzone ciasto wstawiamy do lodówki, aby sernik dobrze zastygł. Gdy sernik całkowicie już zastygnie, można kroić i podawać. Polecam, sernik jest niesamowicie smaczny i przepięknie wygląda. Jest to najlepszy sernik, jaki jadłam. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!